Tutaj masz tato.
Słuchajcie, dzisiaj Sarasotka i Floryda w ogóle nie przypomina Sunshine State. Jest straszna pogoda.
Okropna.
Paskudna. Chociaż jest ciepło. Uwaga, bo może wam się zakręcić w głowie. Uważajcie. Jesteście na karuzeli. Karuzeli wrażeń. Okej. Mam was.
Dam dużo szczypiorku. Normalnie szaleję dzisiaj.
Chciałyśmy jechać do galerii handlowej, ale nie jedziemy ze względu na to, że jest bardzo deszczowo i ten deszcz nie przestaje padać i jeszcze jest burza z piorunami, więc nam się to nie podoba. Musimy grzać do domu. Może my czegoś nie wiemy, słuchajcie, co się dzieje.
Tornado!
Co?
Tornado.
Tak? To coś ty.
Warning in this area. Tornado warning in this area. 9 p.m. PM.
9 p.m., czyli za godzinę.
Take shelter. To jest shelter?
No to to samo, schron.
Shelter now. Check local media.
Co ci? W radiu. Wow. A my nic o tym nie wiedziałyśmy.
To jest takie przerażające zawsze.
No.
The National Weather Service in Ruskin has issued a tornado warning for northwestern Sarasota County in west central Florida until 9 p.m. Eastern Daylight Time. At 8:08 p.m. Eastern Daylight Time, a severe thunderstorm capable of producing a tornado was located 15 miles southwest of Golfgate Estates, or 18 miles southwest of Sarasota, moving east at 35 miles an hour.
18 mil od nas jest tornado.
Hazard, tornado and quarter-size hail. Source, radar indicated rotation. Impact, flying debris will be dangerous to those caught without shelter.
Trzeba do domu szybko. Ja, słuchajcie, nie oglądałam dzisiaj telewizji w ogóle.
Mobile homes will be damaged or destroyed. Damage to roofs, windows, and vehicles will occur.
W ogóle nie wiedziałyśmy, jeszcze chciałyśmy sobie do sklepu jechać.
Tree damage is likely.
O matko.
This dangerous storm will be near Golfgate Estates and Southgate Ridge around 8:35 p.m. Eastern Daylight Time. Lake Sarasota around 8:40 p.m.
Ej, tory, czyli za 20 minut.
Eastern Daylight Time.
<laughs> Jedziemy do domu.
Myakka River State Park around 8:50 p.m. Eastern Daylight Time. Other locations impacted by this tornadic thunderstorm include Osprey, Gator Creek Estate, Hidden River, Varnell, Nokomis, Fruitville, Laurel, Turtle Beach, Oscar Center State Park, and Bee Ridge.
Boże, ja się boję, słuchajcie. Teraz to już się naprawdę boję. Nie wiedziałyśmy, słuchajcie, to trzeba cały czas oglądać telewizję. Ten...
Take cover now. Move to an interior room on the lowest floor of a sturdy Building. Avoid windows. If you are outdoors, in a mobile home, or in a vehicle, move to the code warning has been issued
Nikogo nie ma.
No jadę, dobrze.
until 9 p.m. Eastern Daylight Time for the following county, Sarasota, Florida.
Bierzecie udział, słuchajcie, z nami w takich sytuacjach, kochani.
Jezu, ja nie chcę. Boże, to jest takie przerażające.
No, ten sygnał to jest tragiczny. I muzyczka.
I muzyczka.
<laughs> Nie, nie chcę muzyki teraz.
Muzyczka, Jolo.
Nastraszyli, dali muzyczkę.
Muzyczka, Jolo. Dawaj, słuchamy.
Czekaj, może tędy pojedziemy, to będzie szybciej.
Bo jest tam, gdzie więcej osób jest.
O Jezu, słuchajcie, ja się boję.
Mamo, ja się boję.
Teraz to ja się boję, też się boję. Słuchajcie, to jest inaczej w domu, inaczej się człowiek czuje, a inaczej na dworzu. Mimo wszystko w domu, no ja nie mam żadnego shelter, słuchajcie. Nigdy nie miałam. O, to jest straszne. A najgorsze jest to, że ja w telefonie nie mam żadnego powiadomienia, a ty dopiero teraz go dostałaś?
No dostałam go przed chwilą.
Bo ja nie mam żadnych powiadomień, może trzeba sobie jakieś załatwić, bo ja mam na przykład CNN.
A ja mam taki jakby alert.
No właśnie, ale to tylko takiej najgorszej sytuacji już dostałaś.
Emergency. No. Boże święty. Jak ja się zlękłam.
Już się nie bój, tak. Wszystko będzie dobrze. Będzie okej. Dowiozę cię na miejsce. Mam nadzieję, że całą.
A tu nagle takie tornado.
<laughs> Takie przed nami. A ja nie, dowiozę cię! Na pewno!
Tak przez to tornado.
<laughs> I taka w połowę samochodu, ale dowiozłam. Nie, to nie są żarty. No, powiedzieli, że będzie 8:20, 8, ile? 30, a jest 8:15, czyli za 15 minut. Jest tutaj gdzieś, Boże, w tych ciemnościach.
O, Boże, jak ja się boję.
Jejku. Tylko żeby do domu iść. O matko, ja się boję. Jest straszne.
To jest okropne. To jest okropne uczucie, powiem wam szczerze.
No tutaj też są ludzie, słuchajcie, oni wszyscy jakoś się nie boją, tylko my się boimy chyba. Nie wiem, tak mi się wydaje, mam takie wrażenie, że...
Tutaj się okazuje.
Patrzcie, człowiek sobie ćwiczy w fitness klubie.
A może on nie wie? Chociaż nie ma w sumie.
No przecież ma wiadomości. Ja nie rozumiem tego, słuchajcie, oni się tego nie boją w ogóle.
Nie lajci tak.
A może to jest tak, że oni oszukują w tej telewizji, to nie wiem. Nie wiem, ale zauważyłam, że Amerykanie się mało rzeczy boją. Tutaj na Florydzie, tutaj wszystko jest takie jakieś inne.
Oni się nie boją grypy świńskiej. Patrz, pływają jeszcze sobie na basenie.
No co ty?
Do 10 jest otwarty basen.
A ja też pływałam kiedyś z Krystianem.
Burza?
No, w ogóle.
Tak?
No.
No nie, ale nie w tornado.
A nie wiem właśnie, to nie wiem.
Może też, no może nie wiedzieliście o tym, no nie?
No. Nie no, już
To gdzieś jest tam za nami.
A gorzej tam.
Przed nami. Przed nami, ale...
O Jezu.
Tu jest gdzieś blisko nas, cholera jasna. Znaczy burza to jest blisko, tylko nie ma tornada jeszcze. Cześć, juniorek, jesteśmy na miejscu.
Żyjemy. Żyjemy.
Oliwka zamyka okna. Okna są zamknięte. Ja mam zamknięte. Tu też zamknięte. Telewizja. Zobaczmy. Wiadomości, o co się rozchodzi. O. Burza. Boisz się?
Nie lubię.
<laughs> Straszne, no nie?
To jest okropne i to tak, że nikt tego nie kontroluje.
No nie?
No.
Po prostu samo sobie to żyje życiem.
Tak samo się ten? Ciekawe jak się nazywa, może Bożenka.
Good evening, everybody. We're breaking quickly.
Mogą być zniszczone domy, rów, okna,
Warning south of Sarasota. There it is, very clearly defined. It is still offshore,
O, tu jest.
samochody.
but expected to move onshore in the next 5 minutes or so between
Venice, Sarasota.
Tak, to
Osprey and Gulfgate Estates. Now, it does appear to me
I będzie na nas szło.
Golfgate.
Na nas będzie szło,
over the last few scans it is getting
Tak, Sarasota.
fajnie.
just a little bit weaker, but regardless, we do have a tornado warning. This area just offshore that we continue to track. And as it moves onshore, we'll be updating live during The Bachelor and, of course, at Facebook Live.
Widzisz, z morza.
Again, tornado warning, Sarasota County until 9 o'clock.
Wow. Małym, żebyśmy były w małym pokoju jakimś, to do twojej szafy wejdziemy. Moim zdaniem, albo do twojej łazienki.
Jezu, się boję.
O Boże, to jest straszne.
I mean, lots of things, but I guess I have to say love.
Ale teraz już nie, przeszedł, wiatr przeszedł. Ale tu jest wszystko mokre. Ojej, jakie mokre wszystko. Ale przeszedł, Oliwka, wiesz? Oliwka, przeszedł wiatr.
Ten najgorszy moment przeszedł. Bo zobaczcie, tyle wody, a teraz już jest tak delikatnie, już tak nie wieje.
Przeszedł normalnie przez
Tak, przeszedł, znaczy nie, no przeszedł może...
Obok gdzieś.
Tak, obok. Zobaczcie, nawet liście wleciały. Tu patrzę właśnie, co tutaj tak pełno piachu jest.
No. No, liście.
So you have the wider print, and then you have this fun little floral.
To chyba po nim.
That's the end.
It's so chic. It's so fun. Here's the scoop.
Apparently a slight weakening, but as it moves farther inland, we could still see further danger for the next hour or so, but the warning is only in effect until
Już osłabił się. No tak, to był ten moment taki najgorszy, gdzie tak zawiało mocno.
Regular programming for you.
Także możemy odetchnąć z ulgą.
And we're going to head back to the
Jest już bezpiecznie, tornado przeszło.
Exactly what I was looking for today.
Okej, do zobaczenia.
I have been in my van.